Cześć, witajcie, z tej strony Antek i gramy sobie w starego Ace of Space'a. Ja czemu się...
Ze mną.
Aha, bo ja piszę na czacie, świetnie. Okej.
Ale zapomniałeś, z kim grasz. Z Loftią Flaki.
Ale co jak... Tak, Lowcią Flaki jest ze mną. I na wyciszeniu jest Kacper.
Fuck, fuck, fuck.
Co może byś tam nie podchodził do tych granatów.
60 hapsa.
Ja mam na full. A wiesz co, ja idę do tyłu, bo jak nam zrobią od tyłu, bo tam ci lubią lamić. Dobra, jolo, idę środkiem.
Ej, ta, o, są tutaj.
Ale przytrzymajcie ich tam.
No ta, gościu tak co chwilę sobie przebiega.
Ej, stary, tam gdzie ja jestem, to tak właściwie nikt nie żyje. A ja im plecy zrobię. Nie mają nikogo.
No to spoko.
O kurde! Ktoś im pilnuje tam. Ej, wiesz co? Splantowałbym, gdyby się dało.
<laughs>
Siema.
Dobry.
Na lewo będą tutaj. Na prawo też, ale już na prawo nie ma chyba. A nie, jest. Dobra. A on jest awkiem? Dobra. Nie był awkiem, ale... O, ty.
O! Chyba umarłem.
Też mi się tak zdaje.
O, dobre to było.
Jest tam? Zobacz.
Czekaj. Muszę się do ciebie przełączyć.
Ja tu z PewDiePie'em jestem.
No widzę, widzę cię. Jest, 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 jest.
O kurde.
Dobra.
Wyszedłem mu tak trochę na chama, ale dało radę.
Jesteś drugi na liście. A ja jestem... Ej, nie, jestem przedostatni.
<laughs> Ja jestem drugi od początku, a ty jesteś drugi od końca, brawo.
Mam 2 kile i 12 deadów. Masz coś do mnie?
Chwila, ja zobaczę, ile ja mam. Ratio. Kurde, źle pisałem. Ratio.
Radio. Radio.
Dobra. Kurde, nie spojrzałem się.
Da, jeden padł. Chwila. Rat, jo. 20 killów, 11 deadów. No, to nie jest aż tak bardzo źle. Są tam?
Tak.
A ty żyjesz?
No, na prawo jest. Jestem obok ciebie. Na prawo tam jest gostek.
3.
O.
15 hapsa. <laughs> Kurde.
Dwóch jest, dwóch jest.
<laughs> Fajnie, że mi się ta informacja teraz bardzo jak leży na ziemi przyda. Dobra, przegraliśmy.
Ej, to chodź teraz na prawo, na prawo.
No idę.
Dobra, już szykuję granaty tam.
Jeszcze ja pójdę tędy sobie środkiem. Mam nadzieję, że mnie nikt nie ściągnie. Są tam, są tam.
A tu nagle wszyscy ten, z niebieskich.
Rzucam granat. Dobra, Proszoter zginął. I napisał wytyfy.
Ja jestem za Adamem. Ja jestem za Adamem. O, są tutaj. O kurde. Dobra, Adam killnął. Dobra, Adam. Granaty, granaty.
Przeszli sobie tym, prawą stroną. Ale ja ich tu wycieńczę.
No kurde. Z shotguna mnie zabił.
Patrz na mnie i patrz. O, siema, to jest nasz.
PewDiePie, Borot. Dobra, widzę cię. Czekaj, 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 dobra.
A, bo oni tu będą. Żeby ten gość tu przeżył i ich przytrzymał. Dobra.
Są tam.
Spoko. Widzisz mnie?
Mhm.
Jak mu ściągnął?
Ej, widzisz to ciało, co leży przed tobą? Znaczy teraz na lewo. Za tym kwadratowym klockiem to jest moje.
Tak, tak. A no, widzę.
Jest.
Kurde. Ale dobra, dwóch ściągnąłem w tej rundzie.
A ja nikogo.
Z czego jeden się bardzo zdziwił i napisał wytyfy.
A ja nikogo nie ściągnąłem.
Musisz popracować nad skillem.
Mhm.
Ja sobie wyrobiłam, może to dziwnie zabrzmieć, ale wyrobiłam sobie skilla u mamy w biurze.
Mama inwestuje w rozwój.
Dokładnie, nie jestem aż tak bardzo niezadbany jak ty. A to taki tak life.
Wow. Pamiętasz tego mojego facepalma, co zrobiłem, jak jeszcze nie nagrywałeś?
No brawo oni!
No to było dobre.
<laughs> Widziałeś to?
Tak.
<laughs> Świetne. Ten proszuter nie jest taki pro. Łatwo go ściągnąłem. Ej, tylko jeden nasz żyje? Ten Rozer, nie? A u nich kto?
Mhm.
Alan chyba. Chociaż nie, nie.
No też jeden.
No ale kto? Alan?
Nie wiem. Nie wiem.
A nie. Mazdał. Jakiś. Gdzie idziesz?
Na lewo.
Ja idę na prawo. Wy tam trzymajcie, ja będę trzymał tu.
Spotkamy się na...
Zaatakuję ich tak właściwie.
Dobra, lecą już granaty tam.
Co się będę, nie?
Surprise, motherfucker.
O kurde, już dostałem.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Za 11 kapsa. O kurde.
O bo... Ej, pięciu do mnie Ej, pięciu tu jest, o kurde, a nas jest dwóch.
What? Jak się wystraszyłem, stary! Zawał! Jakie surprise, ja nie mogę. Idę i jada, idę, idę, a tu granat takie pół. Ej, wiesz co? Przegramy to, bo wam plecy robią. Ale Rozer jeszcze może coś zrobi. Kurde, spadnę na trzecią pozycję zaraz.
A ty żyjesz czy nie? Ej, żyjesz jeszcze czy nie?
Nie, umarłem. Przecież ci mówię, że Ej, ty nawet killa nie masz.
Mam.
Spójrz sobie na tablicę wyników.
Ale to jest w tej rundzie. A nie, to jest ogólnie.
No.
A mam, że mam 2 kile, no.
Bo miałeś 2 kile w tamtym, na tym, poprzedniej mapie.
Na tamtej mapie.
Na tej?
Na tamtej.
A zmieniałeś team? Albo broń? A, broń zmieniałeś, dlatego.
No. Z riflena. O, przebieg niebieski.
Ich tam jest dwóch. Rzuć granatę na spawna, rzuć im granatę na spawna. No albo zrób to tak. Brawo! <laughs> Skill w celowaniu. Uwaga, uwaga!
Mogłeś to zrobić szybciej. <laughs> Nie no, ma...
Ale...
Widzicie, że Damian jest wyskilowanym graczem, nie ma co.
No tak, czego chcesz? Mam 3 kile i 15 deadów.
Z czego sobie zrobiłeś na awku?
Bez problemu.
Stary, bo nie wiem, gdzie iść.
Na lewo chodź ze mną.
Ale wiesz co, bo ten proshooter tam z granatów brał, to ja bym się na niego zaczaił, tylko muszę to jakoś tak zrobić, żeby mnie nie ściągnęli ze środka ani z gali. Ale tutaj nie ma się... Za palmą się nie schowam, za gruby jestem.
A ty tu jesteś z nami?
O, nie ma proshootera? Nie ma. Ej, dobra, zabili go chyba. O kurde, jakie granaty! <laughs> Ej, dodge by Antek forever, nie? Dobra. Przeładować. A, bo ja go zabiłem! Świetnie. Ej, czekaj.
Ej, jest 8-6 dla nas.
Ej, oni mają Wojta w teamie, nie? A ja myślałem, że to jest Wojtas.
Ej, to na serio tak, no, jak spojrzysz tak szybko, to tak wygląda.
No. Znaczy, jak znasz Wojtasa. No ile ja youtuberów reklamuję w tym odcinku. No, rzuć mu granata.
Ja nie mam granatów.
Nie no. Dwa zwycięstwa musimy mieć. Oni to wygrywają. No, PewDiePie.
Jest 8. Ej, gramy z PewDiePie'em.
No, tak, dokładnie, a PewDiePie lami. Nie polecam 2 na 10.
Nie polecam. Polecam 10 na 10. Nie polecam 10 na 10.
Magda Gessler.
Sponsorem programu jest Magda Gessler.
No i PewDiePie'owi zrobili tyłek. A ten koleś nawet do niego nie strzelił. No świetnie.
Everybody, everybody, everybody.
Everybody kucaj. Dobra. Dobra, idę z wami.
Wiele flagi zleciały, można zacząć grę.
Trzymaj ich tam.
Ja bym im plecki zrobił, ale wiesz co, nie mam jak. Chociaż dobra. Naprawdę. Chciałem im zrobić plecy, a jak przyszedłem, to ich już nie było. Zarąbiście.
Ha. Ej, mamy szansę, bo teraz jest 10 w niebie. 11 nas jest, a ich 10.
Kurde, rzuciłem tu granatami. Jest, dobra, ściągnęli go. O ty! No kurde, co on miał? SMG.
Ej, jest szansa, że to wygramy teraz.
No, 9 do 5.
A jak oni to przegrają, no to pozdro.
Ej, no co ja tak mało osób teraz zabijam?
Nie teraz, cały czas.
<laughs> Nie no, bo mam 10 tych. 10 osób mam z tego, że zabiłem ostatnią osobę. A jak zabijesz ostatnią osobę, to dostajesz 10 killi. Dobra.
Nie aha.
Dobra, i jedna runda i wygramy.
I jeszcze jedną mapę nagrywamy?
Tak. Tu, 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 tu.
O Boże.
Nie ma to jak nagrywać grę, w którą tak właściwie już mało ludzi gra. <laughs>
Jak to mało?
Znaczy w sumie nie aż tak mało, bo no, na przykład w Battlefieldzie Bad Company też jest tak, że bardzo dużo osób też gra. Z tego co zwróciłem uwagę. A rzuciłem im granata. A nikt nie zginął niestety. Dobra. Robię im surprise i wchodzę. No co? Wojtas mnie zabił! <laughs> Stary, jak lala i ja lamię teraz. No ja nie chcę być gorszy od ciebie. Chociaż już... <laughs> Jak ty masz jeden skora. Ej, jakim cudem ty masz takie samo ID jak jeden koleś? A nie, to źle spojrzałem.
Gra dwa.
Jest, wygramy to!
Jej! A pozdro, jak to przegramy, Boże.
Jej! We are the champions! We are the champions!